Pewnie się czegoś też od Was może nauczę w trakcie tego szkolenia, ale też, żeby po prostu niektóre rzeczy będą, no powiedzmy, w rozsądnych cenach na tym processborg, ale 100% jakby tego przychodu będzie jakby reinwestowane w te inicjatywy, które gdzieś tam będą podnosić i będą umożliwiały mi choćby jakby robienie jakichś dodatkowych rzeczy, czy organizacja konferencji, czy organizacja meetupów, bo też w listopadzie w ramach tych processborg też wystartowaliśmy z meetupem planistycznym. Na razie tam była taka wąska grupa, część z Was, która jest zapisana pewnie na szkoleniu, jeżeli jesteście online, to na tym była, czyli takie spotkanie po południu w takim luźnej atmosferze, gdzie sobie gadaliśmy też i o planowaniu, i S&OP, i rozkminialiśmy różne case'y tam przez parę godzin. W 12 maja będzie kolejny meetup we Wrocławiu, a później, jeżeli ten drugi meetup też wypali równie dobrze jak ten pierwszy, to jest plan taki, żeby też ruszyć w takie tournée po Polsce, czy jakby kolejne meetupy też będą się odbywać w kolejnych miastach, tak? Także tyle o samej idei i to pierwsze szkolenie tutaj mamy właśnie demand planning.